Cześć, hej! Witam Was bardzo serdecznie na kanale Rozrywkowo i Sportowo. Dzisiaj porozmawiamy sobie o 16. kolejce PKO Bank Polski Ekstraklasy. Zaczynajmy! Zacznijmy od piątkowych spotkań PKO BP Ekstraklasy. Na sam początek spotkanie Lechii Gdańsk z Wartą Poznań. Lechia tak naprawdę jest w kilku spotkaniach w dużym dołku. Piotr Stokowiec myślę, że powoli może myśleć, że <clears throat> jego stołek jest gorący. Jeszcze nie jakoś bardzo, ale już tak powoli może zacząć myśleć, co to się będzie działo z jego posadą. No Lechia tak naprawdę przede wszystkim w ofensywie jest bardzo, bardzo słaba. Brak pomysłu Flavio Paixão, Hajdarego, Sajefa czy Gajosa. No tam naprawdę w ofensywie jest cienko. W defensywie jeszcze to nadrabiają. Defensywa naprawdę gra spoko. A Warta? A Warta punktuje tam, gdzie może. Gra bardzo mądrze. Nie traci głupich bramek. Naprawdę może się podobać jakby ten styl takie do dowożenia tego, co trzeba dowieść. To jest naprawdę bardzo fajne. W drugim piątkowym spotkaniu Lech podejmował Zagłębie Lubin. I trzeba powiedzieć, że Lech zalicza duży falstart. Myślę, że kibice Kolejorza są zdziwieni, że w pierwszych dwóch meczach tylko 2 punkty i ta gra wyglądała bardzo cienko. W Lechu brakuje tak naprawdę takiej tej fajnej, ofensywnej gry, tego polotu, co prezentowali na jesień. I to jest duży problem trenera Żurawia. <laughs> Trener Żuraw również może czuć lekki smrodek pod swoją posadą, no bo dzieje się nieciekawie. Dzieje się nieciekawie, Lech słabo punktuje i strata do czołówki robi się coraz większa. A co gorsza? A co gorsza, to ta strata do miejsc tych na dole, tych spadkowych jest już naprawdę nieduża. A te zespoły na dole zaczęły punktować, no i zbliżyły się bardzo do Lecha. A Zagłębie? Zagłębie tak naprawdę było bardziej dominującą stroną w tym meczu. Fajnie pokazało się Drażić. Tak naprawdę tylko przez nieskuteczność Samuela Mraza. Zagłębie może sobie pluć w brodę, że nie wywozi 3 punktów z Poznania. Bardzo ważnych 3 punktów, no ale remis na wyjeździe i tak nie jest zły dla tej drużyny, ponieważ ta drużyna w tym meczu była osłabiona w defensywie szczególnie. Zabrakło 3 podstawowych obrońców, więc no to naprawdę był duży ból dla Zagłębia, ale poradzili sobie bardzo dobrze w tym meczu.
Pierwszym sobotnim meczem było spotkanie Piasta Gliwice ze Śląskiem Wrocław. Piast naprawdę dosyć pewnie wygrywa mimo absencji ich najlepszego strzelca, czyli Jakuba Świerczoka. Ale pod jego nieobecność Michał Żyro zagrał naprawdę fajny mecz i ogólnie cały Piast wygląda naprawdę bardzo pewnie. Defensywka, ofensywka, naprawdę ta drużyna jest bardzo dobrze poukładana. Natomiast Śląsk, jak to ma zwyczaj na wyjazdach, gra bardzo słabo. U siebie bez porażki, na wyjazdach jest cienko ze zdobywaniem punktów, czasami jakieś drobne remisy. Na pewno ten start tej rundy wiosennej zespołu trenera Lavički nie jest taki na pewno, jaki by sobie obiecywał, ale w tym zespole jest potencjał ofensywny, więc myślę, że w kolejnych spotkaniach powinno być tylko lepiej. Kolejnym spotkaniem było spotkanie lidera, czyli Pogoni Szczecin z Cracovią, która ma problemy i z trenerem, i z zawodnikami. Naprawdę w tym zespole dzieje się dużo złego w ostatnim czasie. Pogoń jest bardzo pewna. Gra wyśmienicie w defensywie. 9 czystych kont i w tym meczu również czyste konto. Defensywka naprawdę w Pogoni jest wzorowa. I co jest też fajne, dziewiąta kolejna bramka innego zawodnika. Może nie ma tam takiego właśnie typowego snajpera chociażby jak Świerczok, który by seryjnie zdobywał bramki, ale te zdobywanie bramek spoczywa na barkach kilku czy kilkunastu zawodników. I co jest też bardzo fajne, młodzieżowcy. Młodzieżowcy strzelają. Benedyczak, Smoliński. W ostatnich dwóch meczach naprawdę super. Kostor naprawdę idzie na mistrza z Pogonią. Jak to się mawia, że bitwy wygrywa się ofensywą, ale mistrzostwa defensywą. No i właśnie na razie tak to wygląda ze strony Pogoni Szczecin, a Cracovia, no Cracovia ma bardzo duże problemy. Jest bardzo duży chaos w tym zespole. Ciężko, ciężko będzie, wydaje mi się, to poukładać trenerowi Probierzowi, a teraz po tym występku trenera Probierza widmo spadku naprawdę zagląda mocno Cracovii w oczy. Jednym z hitów tej serii gier było niewątpliwie spotkanie Legii Warszawa z Rakowem Częstochowa. Wojskowi po porażce w wcześniejszej kolejce, w tej kolejce naprawdę wyszli odmienieni.
Zmienili styl gry, bo przeszli na trójkę obrońców z tyłu i te wahadła w postaci Mladenowicza i Wszołka naprawdę wypaliły. Ci dwaj zawodnicy zagrali naprawdę bardzo dobre spotkanie, napędzali grę ofensywną Legii, bardzo dużo sytuacji właśnie z ich sektorów boiska i Legia naprawdę wyglądała w tym meczu już dużo lepiej niż w poprzednim. Natomiast Raków, problemy w defensywie, nie było Piątkowskiego, kontuzja Niewulisa. Trener Papszun ma na pewno duży ból głowy teraz. No i w pierwsze dwa mecze 0 punktów, fakt, że bardzo ciężki mecz, bo Pogoń Legia, ale 0 punktów, no i ten styl nie wyglądał za dobrze. Na pewno trener Papszun wyciągnie wnioski i w kolejnych meczach powinno być lepiej. Przechodzimy teraz do niedzielnych spotkań. W niedzielę pierwszy mecz był pomiędzy Podbeskidziem a Górnikiem. Pierwsza połowa tego spotkania zdecydowanie pod Górnika. Górnik prowadzi 1-0 i tak naprawdę powinien podwyższyć to prowadzenie. Druga połowa, Podbeskidzie wychodzi na nie zupełnie odmienione. Można powiedzieć, ono dyktuje warunki w drugiej połowie tego meczu i strzela dwie bramki. Dwie bramki Kamila Bilińskiego, ale jak dużo szczęścia potrzebowało Podbeskidzie, bo jest rzut karny dla Podbeskidzia. Nie strzela go Biliński, ale Chudy tak paruje tą piłkę, że spada idealnie prosto pod nogi Bilińskiego i ten dobija z najbliższej odległości. Druga bramka Kamila Bilińskiego. Chwilę przed tą bramką miał uraz barku. Wszedł na boisko, ale widać było po nim, że rzeczywiście boli go ten bark. Wygrywa głowę w polu karnym. Strzela go na 2-1, cieszynka i schodzi za chwilę boiska. Naprawdę wiele szczęścia. Podbeskidzie w tych dwóch meczach odmienione. Fajnie widać wolę walki, widać wiarę w tym zespole. A Górnik tak naprawdę może w tym meczu pluć sobie w brodę, ponieważ miał zdecydowanie więcej takich klarownych sytuacji, a wywozi z Bielska 0 punktów. No i też w ostatnich kilku meczach no ten Górnik już tak nie punktuje dobrze jak na początku sezonu i to jest na pewno problem dla drużyny trenera Brosza. Ostatnim i chyba najlepszym piłkarsko spotkaniem tej kolejki było spotkanie pomiędzy Wisłą Kraków a Jagiellonią Białystok. Pomimo tego, że Ostatni mecz miał być pomiędzy Stalą a Wisłą Płock, ale tam ten mecz odwołano ze względu na złe warunki pogodowe. To w Krakowie pomimo naprawdę też bardzo ciężkich warunków, zmrożonego boiska, naprawdę ten mecz oglądało się świetnie. Wiele, wiele sytuacji z jednej i z drugiej strony, ale przede wszystkim ze strony Wisły Kraków i walka o tego gola naprawdę wyglądała bardzo dobrze. Gra drużyny trenera Hybali wyglądała świetnie. Mnóstwo sytuacji, wiele niewykorzystanych, głównie za sprawą Felicio Brown Forbesa. Na pewno jeżeli ten napastnik troszkę będzie miał więcej skuteczności, to Wisła będzie spokojna o to, że w każdym meczu będzie strzelała bramki. Jagiellonia mimo tego, że przegrała 2-0, to zagrała też bardzo dobre zawody. Świetnie moim zdaniem spisał się bramkarz Xavier Dziekoński, który naprawdę wyciągnął kilka świetnych sytuacji. No i co, drugi mecz z rzędu, gdzie Wisła Kraków chyba gra najlepsze zawody w całej kolejce, więc to naprawdę może cieszyć sympatyków Białej Gwiazdy. Naprawdę oby tak dalej. A Jagiellonia w poprzednim meczu zwycięstwo, to na to, jak przystało na tą drużynę, przeważnie jest porażka. No, więc prawdopodobnie w kolejnej kolejce będzie wygrana. Naprawdę świetne zawody z obu stron, oby więcej w takich w Ekstraklasie. To tyle w tym odcinku z mojej strony. Jeżeli film Ci się spodobał, zostaw subskrypcję z dzwoneczkiem, zostaw również łapkę w górę lub napisz komentarz. Tyle z mojej strony. Do zobaczenia. Cześć.